Ja mam na imię Rafał, przyjechałem z Poznania. Mam swój biznes, gdzie prowadzę branżę nieruchomości, mam swój zespół, z którym współpracuję, jak i również pracuję dodatkowo jeszcze na etacie i tam prowadzę zespół taki szkoleniowy. Razem mieliśmy okazję z Ulą uczestniczyć w szkoleniach zamkniętych, które pozwalają zgłębić tajniki praktyczne poszczególnych metod i przerobić na praktycznych przykładach elementy ze swojego życia, które każdy ma do przepracowania. Indywidualna praca pozwala już potem przerobić konkretne przykłady, moje przykłady, to co ja mam swoje jakieś zakulisowe tematy do przerobienia i doświadczenia, które mnie męczą, gnębią mnie, powodują, że w jakiś schematyczny sposób reaguję, a dzięki tej pracy indywidualnej rozwiązujemy krok po kroku, jak sobie z tym poradzić, dostrzegamy schematy myślenia i możemy je zamieniać na nowe nawyki czy nowe schematy, także ja czuję większy wtedy spokój, czuję, że się rozwijam, coraz mniej sytuacji mnie denerwuje, radzę sobie lepiej ze stresem, komunikuję się też lepiej w relacjach rodzinnych, ale także biznesowych i szczególnie to Wam polecam, bo Ula ma ogromne doświadczenie praktyczne, co pozwala właśnie już użyć tego w życiu i realnie powodować, że czujemy się po prostu na co dzień lepiej i żyje nam się lepiej. Serdecznie wszystkim polecam. Jeśli chcecie coś zmienić w swoim życiu, to warto zainteresować tutaj współpracą z Ulą i serdecznie polecam.